Wszystko zaczęło się od tego, że przeprowadziłam się do Poznania pięć lat temu na Łazarz. Bardzo zainteresowały mnie kamienice. No i chciałam zgłębiać temat, chodziłam na różne spacery tematyczne z przewodnikami, a potem sama zapragnęłam zostać przewodniczką, no i ukończyłam kurs, zdałam egzamin. No i niestety przyszedł COVID, więc zaczęłam realizować swoją pasję już jako przewodnika w, na Instagramie. No i jak widać, przyjęło się. <laughs> Ja robię te zdjęcia telefonem i no bardziej chodzi mi o tę warstwę informacyjną, czy o te mini historyjki, które piszę w postach, no ale na Instagramie bez zdjęcia niestety nic nie opublikuję. No i, no i stąd gdzieś tam no, robię te zdjęcia, mimo że to nie jest jakiś tam mój konik czy moja pasja. Jest wiele kont y, poznańskich, takich typowo prowadzonych przez fotografów, no, a jednak no, coś tych ludzi przyciągnęło do, do profilu, więc chcę wierzyć w to, <laughs> że są to właśnie te informacje. No, bardzo dużo informacji gdzieś tam przyjęłam na kursie przewodników, a potem no, przeróżne bibliografie, książki o kamienicach, no ale też typowo o historii Poznania. No i druga metoda to po prostu w czasie spacerów odkrywam jakieś miejsca i dopiero wtedy szukam informacji. No i znajduję je czy to właśnie w tych książkach, czy w internecie, na jakichś blogach. Jeśli wyjdę poza Instagram, to chodzi mi po głowie stworzenie jakiejś książkowej wersji tego, co robię na Instagramie, w bardziej jakiś taki uporządkowany sposób, żeby można wziąć sobie taką książeczkę do ręki i samemu odkrywać miasto. Ja na przykład, nie będąc mieszkanką Poznania jeszcze, nie miałam pojęcia, że są tu tak piękne stare dzielnice. Może dlatego przeprowadzka na Łazarz zrobiła na mnie tak ogromne wrażenie. No i ja chciałabym to pokazywać, bo Poznań to nie tylko stary rynek, Koziołki i, i Ostrów Tumski, ale też te wszystkie właśnie nasze okolice, Fyrtle typu Wilda, Jeżyce, um, Łazarz oczywiście, Śródka.